Jakże mocno odmieniło się życie zwykłego katolika w dobie trwania epidemii koronawirusa. Czy widzisz to? Pewnie dostrzegasz różne ograniczenia, które ciebie i mnie dotykają. Dzieci nie mogą chodzić do szkoły, do przedszkoli. Część z nas nie pracuje, część pracuje zdalnie. Pojawiły się problemy z normalnym dokonywaniem zakupów. Różne usługi stanęły, zostały zamknięte. <clears throat> Nie można iść do fryzjera, nie można iść do dentysty. Zostaliśmy zobowiązani do noszenia maseczek. O wyjazdach na wypoczynek musimy zapomnieć. Te i inne dolegliwości związane z epidemią koronawirusa dostrzegamy. Powoli zaczynamy się do tego wszystkiego przyzwyczajać, do tej nowej rzeczywistości. Początkowo też część z nas, katolików, uważało, że, uważała, że to Pan Bóg nas karze za nasze grzechy. I choć padało wiele głosów, że Pan Bóg nas nie ukarał, ale że to grzech spowodował to, co w tej chwili jest, to i tak trudno było nam się z tym pogodzić. Ale zwykły katolik oprócz życia cielesnego ma też życie duchowe. Nieprawdaż, kochany katoliku? Proszę, zadaj sobie teraz pytanie, jak duchowo odnalazłeś się w tej obecnej rzeczywistości? Przykład? Pojawiły się ograniczenia w uczestnictwie we mszy świętej, nawet do pięciu osób. A świąt wielkanocnych to takich nie mieliśmy. Nie było święcenia pokarmów, nie było normalnego przeżywania Triduum Paschalnego. Nie było też wspólnego spędzania świąt w gronie rodzinnym. Czy te ograniczenia uzmysłowiły Tobie i mnie to, co nas otacza i w czym żyjemy, co ma wartość? Czy teraz, kiedy nie możemy aktywnie uczestniczyć we mszy świętej, czujemy wielką potrzebę, aby iść na mszę świętą? Czy też mamy gotowe usprawiedliwienie? Poszedłbym z chęcią, ale nie mogę przy takich ograniczeniach.
A wcześniej, gdy miałeś nieograniczone możliwości pójścia na mszę świętą, mnóstwo kościołów, mnóstwo godzin mszy świętej, byłeś jej uczestnikiem? A może teraz przyzwyczailiśmy się do tej rzeczywistości, nie uczestnicząc we mszy świętej w kościele, bo jest dyspensa. Może boisz się zarażenia koronawirusem? Ale czy masz problem z pójściem do galerii, do sklepu, może wspólnym grillowaniem, czy wspólnym spędzaniem czasu w gronie znajomych? Czy też tutaj też nie ma koronawirusa? A może jest? A witanie się ze znajomymi to dzisiaj żaden problem. Co się stało z tobą, zwykły katoliku? Czy to jest wyznawanie Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego? Wielu zwykłych katolików przed epidemią aktywnie uczestniczyło w różnych rekolekcjach, w różnych nabożeństwach, w różnych spotkaniach. Wielu chodziło na spotkania do wspólnot, które znajdowały się przy parafiach. Można by rzec, że to była nasza codzienność. Praca, dom, odpoczynek, ale i wspólnota katolicka, w której mogliśmy wzrastać duchowo. Określonego dnia, o określonej godzinie, co tydzień spotykaliśmy się i rozważaliśmy Słowo Boże, słuchaliśmy konferencji, dzieliliśmy się w grupach, przez to ubogacając się. Czuliśmy po prostu Pana Boga znacznie bliżej. Mieliśmy chyba poczucie, że idziemy tą właściwą drogą. Drogą, w której razem z nami idzie Jezus Chrystus, że jesteśmy bliżej Pana Boga i że nieustannie nawracamy się w naszym życiu. Tak było. A jak jest dzisiaj? Czy dzisiaj często uczestniczymy we mszy świętej? Czy to, że nie ma spotkań wspólnotowych w Kościele, nie spowodowało, że zaczęliśmy żyć luźniej? Nie rozważamy codziennie Słowa Bożego, a czy to z dnia, czy z podręcznika formacyjnego. Nie słuchamy konferencji wspólnotowych, nie dzielimy się tym, w jaki sposób Pan Bóg do nas mówi przez swoje Słowo. Czy nie czujesz, zwykły katoliku, że zaczęliśmy być letni? A przypomnij sobie słowa z Pisma Świętego, jak czytamy w Księdze Apokalipsy trzy, piętnaście, szesnaście. Znam Twoje czyny, że ani zimny, ani gorący nie jesteś. Obyś był zimny albo gorący. A tak, skoro jesteś letni i ani gorący, ani zimny, chcę Cię wyrzucić z mych ust.
Zadaj sobie teraz pytanie, czy jesteś zimny, czy gorący, czy też letni? A jeśli letni? A Bóg mówi jednoznacznie, skoro jesteś letni, to Pan Bóg zareaguje jednoznacznie. Zapowiada, daje szansę. A czy ja skorzystam z tej, z tej szansy? Czy znając kroki, które może podjąć Pan Bóg, spróbuję zmienić swój sposób funkcjonowania? Czy będę też ociągał się z decyzją, idąc dalej w tym kierunku? W zasadzie nie mam na co czekać. Bo nie wiadomo, kiedy wróci normalność, kiedy wróci stan, który będziemy mogli normalnie uczestniczyć w życiu Kościoła. A po drugie, ani ty, ani ja nie wiemy, w jakich relacjach będziemy z Panem Bogiem. Jak będzie wyglądała nasza wiara. A jeśli już nic po niej nie zostanie? Dzisiaj może jeszcze powiesz, wierzę i będę wierzył, ja od Pana Boga nie odejdę. Wiesz to na pewno, że będziesz wierzył do końca? Ja nie jestem pewien. Sam widzę, jak łatwo przyzwyczajać się do tej letności, do tego wygodnictwa. Spójrzmy dzisiaj, jacy jesteśmy, ty i ja, jaką mamy więź z braćmi, siostrami ze wspólnoty. Czy systematycznie dzień po dniu ty i ja rozważamy Słowo Boże? A może zapragniesz tylko pójść na mm, mszę świętą, potem ewentualnie uwielbienie Boga we wspólnocie krótkie, parę ogłoszeń i do domu. Tyle wystarczy, jak miło, jak sympatycznie. W zasadzie wszystko gra, po co cokolwiek zmieniać? Siedzieć w zimnym kościele dwie, trzy godziny, szybciej do domu, bo mogę się zara- <clears throat> bo mogę się zarazić koronawirusem. Kochany zwykły katoliku. Kochany zwykły katoliku. Czy nie zabraknie mnie i tobie czujności w przeżywaniu na tego życia naszego po chrześcijańsku? A wyobraź sobie, że ten stan potrwa jeszcze miesiąc, dwa, pół roku, a może rok. W jakim miejscu znajdziesz się wtedy ty i ja? Gdy dzisiaj tak łatwo odchodzić do wiary i być letnim. Powiesz, dam radę. Sam? Co mówi Pan Bóg? Jak czytamy w Ewangelii Świętego Jana piętnaście, pięć. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic uczynić nie możecie. I dalej Ewangelia Świętego Łukasza dwanaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. Któż z was przy całej swej trosce może choćby chwilę dołożyć do wieku swego życia? Jeśli więc nawet drobnej rzeczy uczynić nie możecie, to czemu zbytnio troszczycie się o inne?
Taka jest prawda. I to jest prawda Boża, a nie moja. Jeśli jestem wyznawcą Jezusa Chrystusa, to powinienem być Mu posłuszny. Nie chcę brać spraw w swoje ręce i robić po swojemu, bo mam świadomość, że mój koniec może być naprawdę marny. Powiedzmy sobie stop, stop. Od dzisiaj dokonuję zmiany w swoim postępowaniu. Postaram się jak najczęściej uczestniczyć we mszy świętej, chodzić na inne spotkania, może do wspólnoty. Codziennie rozważać Słowo Boże, jakie to ważne. Jezus dał Tobie i mnie przykład, jak żyć we wspólnocie. Wspólnota daje moc i siłę, bo w niej jest Jezus Chrystus. Jak Go zaprosimy? Pamiętacie, co powiedział Karl Rahner? Chrześcijanin dwudziestego pierwszego wieku albo będzie mistykiem, albo go nie będzie. Dziś chrześcijaństwo opiera się na mistykach, a tam, gdzie ich brakuje, brakuje prawdziwego chrześcijańskiego życia. Kim w takim razie jest mistyk? Mistyk to nie ktoś, kto dosta- do, doświadcza tylko niesamowitych wizji, ale ten, który chodzi w Bożej obecności. I to nieważne, czy klęczy w kościele, czy klęczy w ogródku, wykonując różne prace, to dla niego najważniejsze jest Bóg, Jego miłość. Przeczytałem w Gościu Niedzielnym. Mistyka to głęboka, naturalna relacja z Bogiem, szukanie Jego obecności, trwanie w przyjaźni z Nim, nie od okazji do okazji, od ekstazy do ekstazy, od rekolekcji do rekolekcji. Cały czas mamy oddychać Bogiem tak, jak oddychamy powietrzem. Oddycha się przecież, aby żyć. I to nie sporadycznie od czasu do czasu, ale nieprzerwanie. Podobnie ma być z naszym życiem duchowym. Życie mistyczne to oddychanie Bożą obecnością. I nie chodzi o to, by uciekać od życia, odlatywać od rzeczywistości, tylko o to, by właśnie stąpać mocno po ziemi, będąc jednocześnie zanurzonym w Bogu. Nie chodzi też o to, aby odnajdywać Boga w sprawach tego świata, <clears throat> ale sprawy tego świata odnajdywać w Bogu. Największym doświadczeniem mistycznym jest spotkanie z Chrystusem w Eucharystii. Nie da się już głębiej wejść w Bożą obecność. Ona przenika nas całych. Stajemy się wtedy żywą monstrancją. Każdy może uklęknąć przed nami i oddać cześć ukrytemu w nas Bogu. To jest mój i twój czas, zwykły katoliku. Ja, jako katolik, jako chrześcijanin, pragnę być mistykiem. A ty?